Witajcie kochani. Dzisiaj tłoczymy olej z ogórecznika. Ogórecznik to jest jedna z najważniejszych roślin w ogrodzie permakulturowym i wiele razy przedstawialiśmy Wam ogórecznik. Ogórecznik jak już raz zagości w ogrodzie, będzie w wielu miejscach sam rósł i to są te piękne jego kwiatki w kształcie takich gwiazdek, które umilają każdy pobyt w ogrodzie. Ogórecznik należy do tej cudownej rośliny, do tej cudownej rodziny, do której należy również żywokost, żmijowiec, farbownik, ale my głównie skupiamy się na żywokoście, na ogóreczniku i na żmijowcu. Z każdej z tych roślin można zrobić ocet. Co prawda nie mam octu z żywokostu, ale mam ocet z ogórecznika lekarskiego i jak powąchamy ten ocet, to ma naprawdę taki cudowny smak, delikatna gdzieś tam nuta jest tej świeżości ogórka. Jest to cudowna roślina. A tutaj kwiaty, które mogą posłużyć, też przepięknie pachną. Zobaczcie, zdarzają się też wysuszone kwiatki różowe, bo w większości mamy niebieskie kwiatki, ale zdarzają się też kwiatki różowe. Mama moja nazbierała się tych kwiatków i nasuszyła się, bo to było jej cudowne zadanie w tym roku, między innymi oczywiście. Takie na miarę jej możliwości, a dawało naprawdę bardzo, bardzo dużo satysfakcji. Jeśli zaś chodzi o nasiona ogórecznika, to oczywiście, kochani, to muszą być nasiona bardzo dobrej jakości o sile kiełkowania. I jak przeczytamy sobie tutaj na etykiecie, to są nasiona pochodzące z Polski, co jest ważne. I też są to nasiona do siewu, czyli to są nasiona żywe, nasiona mające dużą siłę kiełkowania. Zresztą już to kiedyś na filmie Wam pokazywaliście. Jeśli ktoś nie sadził do tej pory, nie wysiewał ogórecznika, ja robiłam do tej pory rozsadę ogórecznika, ale w tym roku nie będę tego robić, bo jest tak dużo siewek, to te nasiona, a one są takie dosyć spore, zobaczcie, dosyć spore są nasiona. I nasiona, zobaczcie, całkiem, całkiem duże, fajne nasiona. Nasiona są w takim specjalnym opakowaniu, które się nazywa dojpak, ale o tych opakowaniach opowiem Wam, kochani, Później, w osobnym nagraniu, bo to jest też coś cudownego, wspaniałego, a w przyszłym nagraniu za jakiś czas może zrobimy właśnie olej z gorczycy i powiem Wam też, do czego można te wytłoczyny cudownie z gorczycy, zresztą z ogórecznika też zastosować. Więc poproszę teraz męża, żeby obsłużył to urządzenie. To jest bardzo proste, ale ja obsługuję dehybryzator, a mąż robi oleje. Tak, dlaczego, kochani, warto jest tłoczyć oleje w domu? No, niedawno uświadomiliśmy sobie coś, co jest z jednej strony oczywiste, ale nie zawsze o tym się myśli, że jakby nie był cudowny olej, który kupujemy w sklepie, to to już jest olej stary, bo przecież musiał być zrobiony jakiś czas temu. A gdy tłoczy się oleje w domu, to wtedy one zawsze są świeże. I jak ty, kochanie, to robisz? Bo to jest bardzo prosta obsługa tego,
To jest bardzo proste urządzenie, ale widzieliście, chciałem włączyć bez przykrywki. Nie włączy się urządzenie, musi być przykryte.
bo musi być bezpieczne.
Tak, teraz włączamy zasilanie i start. I to na razie nie pracuje, ponieważ musi grzałka się nagrzać i dopiero wtedy zacznie tłoczyć olej. To trwa dosłownie kilkadziesiąt sekund.
Przy czym trzeba powiedzieć, że mimo tego, że grzałka się grzeje, to ona grzeje się do minimalnej temperatury, tak żeby był to olej tłoczony na zimno. Co ciekawe właśnie jest, że po zmieleniu te nasiona stanowią źródło białka, błonnika i tak zwanych resztek GLA. To jest kwas gamma-linolenowy, taki wielonasycony kwas tłuszczowy omega-6, który to i właśnie w nasionach ogórecznika występuje największe stężenie tego kwasu spośród wszystkich nasion. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Można zostawić to urządzenie pracujące, bo jeżeli na przykład miałoby się przegrzać, to ono się wyłączy, tak?
To ono się wyłączy oczywiście, tak.
To ono się wyłączy. A czy wiesz, kochanie, że, i to zaraz sobie spróbujemy, oprócz tego, że jestem ciekawa, jak smakuje ten olej, to że z tych wytłoczyn, to się nazywa makuchy, wiesz, że się robi z tego herbatę, która jest podobno bardzo pyszna i jest hitem wśród tych osób, które tłoczą oleje?
I dlatego sobie zaraz zrobimy tą herbatkę.
No właśnie, no właśnie. Więc zalejemy i spróbujemy wrzątkiem. I podobno ta herbatka ma lekko orzechowy, ziołowo-kwiatowy smak i delikatny aromat zielonych liści ogórecznika.
A w smaku przypomina coś między herbatką z lipy a rumiankiem, z przyjemną, tłustawą nutą pochodzącą od resztek oleju.
Bardzo ładnie pachnie.
Bardzo ładnie. A jeszcze właśnie, kochani, te wytłoczyny, te makuchy ogórecznika, jeżeli dodamy je do jogurtu albo do miodu, to mogą stanowić bardzo dobry taki peeling, który regeneruje naskórek głównie, łagodzi podrażenia naskórka twarzy. Więc ma to nie tylko ten ogórecznik zastosowanie w ogrodzie, ale też właśnie mamy wiele możliwości wykorzystania tych wytłoczyn. Co jest jeszcze bardzo ciekawe, to że również makuchy nasion ogórecznika, jak i ogórecznik oczywiście mogą być stosowane jako nawóz. Bo przecież my stosujemy nawóz z ogórecznika, robiąc gnojówkę z ogórecznika albo po prostu kładąc ziele ogórecznika na glebie.
Można zrobić herbatkę, można spróbować zrobić ciastka.
A, to spróbujemy, bo pamiętasz, jak spróbowałeś wytłoczyn czarnuszki?
No tak, czarnuszka.
I to było bardzo ostre. Właśnie dlatego jestem ciekawa, jak ten ogórecznik, jak jego te wytłoczyny będą smakować.
Aż jestem ciekawy
Od razu spróbujesz, tak?
i od razu spróbuję. Są bardzo dobre.
Tak? To ja też chcę spróbować. Tak, takich ciepłych jeszcze, bo one są takie lekko ciepłe.
Wiesz co? Absolutnie ma posmak maku.
Coś ty. Czyli może to jest ten taki właśnie orzechowy smak? Nie, nie wiem, jak smakuje, nie pamiętam.
Myślę, że mniej orzechowy, ale bardziej właśnie posmak maku ma.
Kochani, to jest tak cudowne tłoczenie oleju w domu.
Proszę, spróbuj.
Bardzo smaczne. Ale wiesz co, że ja nie pamiętam, jak mak smakuje.
<laughs> Ja pamiętam.
Pamiętasz? Tłoczenie oleju w domu daje tę gwarancję, że zawsze jest olej świeży. Zawsze. Woda na herbatkę?
Woda na herbatkę.
Wstawiłeś już?
Tak.
Znaczy myślę, że <clears throat> nigdzie w sklepie nie kupimy tak dobrych olei, jak są oleje tłoczone na zimno w domu samemu. To jest zupełnie coś innego.
Nawet jeżeli nie przechowuje się ich tak łatwo, to znaczy, wiesz, weźmiesz taki olej słonecznikowy ze sklepu, możesz trzymać go tutaj w kuchni miesiące i on zawsze będzie w cudzysłowie dobry, czyli od razu gotowy do użycia.
No tak.
Jak na przykład weźmiemy olej z czarnuszki, czy taki inny wytłoczony oprócz słonecznikowego, na przykład oleju, który może stać na zewnątrz, poza lodówką, to on oczywiście jest gęstszy i jest pewna taka niedogodność, ale to jest też z drugiej strony kwestia wyboru. Co ty chcesz? Czy mieć od razu taki olej, bach, lejesz i masz? Czy wyciągasz go odpowiednio wcześnie? O, woda się już gotuje.
Dobrze, dobrze, to ja zaleję to. Najpierw trzeba nasypać.
A sam olej spróbujemy z chlebem. A kolejny na ziemniaku. Kochani, polecamy Wam bardzo, bardzo serdecznie, pięknie tę prasę do oleju Alfa Senior Plus. Jak na takie potrzeby domowe naprawdę można bardzo fajnie korzystać. Nikt w domu nie tłoczy dziesiątek litrów oleju. To jest właśnie ta zmiana, że jak idziemy do sklepu i na przykład jest promocja 5 litrów oleju, to się bierze 5 litrów. No ja tego nie robię, ale tak widzę, jak klienci kupują. I jest ten zapas. A tutaj jest inne troszeczkę podejście, że potrzebujesz trochę oleju, to go sobie wytłoczysz. Nawet nie trzeba brać całej tej torebki na jeden raz, bo w tej torebce właśnie, tak w tak zwanym dojpaku, się cudownie przechowują nasiona. Zresztą nie tylko.
Znaczy ewidentnie te dwa urządzenia to są hity tegoroczne. I dzisiaj sobie kompletnie nie wyobrażam nie mieć wyciskarki i nie mieć dehybryzatora. To jest po prostu nieprawdopodobne.
No tak. To prasa się nazywa, tak wiesz, profesjonalnie, prasa do oleju.
No tak, prasa, prasa.
No i kochani, dalej mamy kod rabatowy Lorenz5. Polecamy Wam pięknie. Teraz zbliża się czas świąt, Mikołaj. Zresztą bez okazji też można zrobić sobie taki cudowny prezent i zobaczyć, jakie jest bogactwo nasion w sklepie Soczyście EU.
Nawet można nie zdawać sobie sprawy, jak się nie jest takim, no, jak nie siedzi się w tym temacie, że z tylu nasion można wytłoczyć olej.
No i przede wszystkim ważne jest to, aby te nasiona były z dobrego źródła.
No właśnie.
Tak? My robiliśmy siłę kiełkowania tych nasion.
Robiliśmy, no.
No i to wyszło fenomenalnie. Dobrze.
Mhm. Dobrze, to rozpoczynamy degustację. Dobrze. Dziękuję. Najpierw spróbuję herbatki, zanim oleju.
Ciekawy jest ten smaku tej herbatki.
Specjalnie sięgnęłam szklanki babcine po babci.
No ma taki posmak, że całkiem przyjemny.
Tak. Ale wiesz, co jeszcze warto by zrobić do tej herbaty? Dodać trochę kwiatków.
Aha, no.
Herbatka jest dobra. Może ma taki dziwny kolor, <laughs> ale to nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Teraz olej. Odrobina, bo on jeszcze powinien być, no, za dużo.
O.
No, powinien być odstany olej, wiadomo, tak? Ale jestem bardzo ciekawa. Chcesz kilka pomidorków?
Tak, poproszę.
Ręką będziemy jeść, tak jak się normalnie w domu robi.
Mhm.
Wyłączyła się prasa.
Aha. Dobra, dzięki.
Dobrze, no i próbujemy oleju z ogórecznika. A herbatka też ma takie działanie łagodzące stres, jeżeli byłbyś na przykład zestresowany.
Mhm. Nie no, olej świetny jest. Mhm. Olej naprawdę dobry.
Pyszny, pyszny.
Serdecznie Wam polecamy. To jest takie przyjemne, że można sobie wytłoczyć własny olej z dobrych ziaren, z własnym chlebem.
Wiesz co? A spróbuj z pomidorem.
Już próbowałem.
Próbowałeś.
Ekstra.
Kochani, przepyszny jest olej z ogórecznika. Naprawdę cieszę się, że mogę popróbować tych smaków, bo dla mnie olej to właśnie kiedyś był słonecznikowy, ten rzepakowy, olej sezamowy i to chyba wszystkie oleje.
Super sprawa.
A teraz mogę naprawdę rozsmakować się w tych różnych smakach i właściwościach oleju.
Fantastycznie.
Świeżego przede wszystkim. Więc polecamy Wam, kochani, robienie swoich olejów. To jest coś wspaniałego, pyszne.
Musicie to spróbować po prostu.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way.
Swą korzyść z pracy mej.